Życie to nieustanne zmiany i to lubię najbardziej. Nigdy nie wiesz, co się stanie za trzy lata, dwa dni, jedną chwilę. Sinusoida wydarzeń, tylko moje zasady pozostają niezmienne. Już od dziecka byłam na pierwszym planie, w centrum wydarzeń.
Raz, raz.
To był mój świat. Kreatywność, wyczucie estetyki przydawały się w pracy w barze. Ciągły kontakt z ludźmi. Kilka miesięcy i znasz sekrety wszystkich klientów. Studencki czas. Uczciwość, obowiązkowość to wyniosłam z domu. Dlatego wybrałam prawo. Ciągłe kontrasty. Dyscyplina i sumienność. Wyobraźnia i zabawa. Kodeksy, paragrafy, radości i smutki. Musiałam zdecydować, która droga jest dla mnie. Na szczęście miałam plan B. Zawsze go mam. Zmieniłam wszystko na moich zasadach, dzięki mojemu doświadczeniu. I dlatego wybrałam nieruchomości. Tutaj jest tempo. Są ludzie i ich marzenia. Jest odpowiedzialność i wsparcie klientów w ważnych momentach ich życia. Są koledzy. Jest dobra atmosfera i współpraca. Z odpowiednim zespołem mogę osiągnąć wszystko. Wiem to od dawna. Życie się zmienia. Ja się zmieniam. I firma też. Nowodworski Estates to teraz homfi. Zostań częścią tej zmiany. Dołącz do najlepszej agencji nieruchomości w Polsce według Otodom.